Pewno go lubicie, więc zobaczmy go. Kto zna tekst? Łapa w górę. No to lecicie!
Zagryzałem zęby, bo od roku czułem strach. Rozwalili mi psychikę, już się nie chcę bać. Uwięziony w domu, by nie być na fotach.
W mojej głowie znowu kontra
Co? Chciałem być sam, nim pokochałem cię. Każdy to mnie zna. Późna noc, mam już dość, muszę się przejść.
Jestem ostry, mnie krok, pada deszcz.
Potem głupio piszą, że to fake. Czego bym nie zrobił, zawsze źle.
Plotki, plotki, wszędzie na mój temat. Szczęścia, środki, pomagałeś mi zbierać. Winny się tłumaczy, dlatego siedziałem cicho.
Według was ja jestem winny, no bo odnalazłem miłość.
Hej! Czuję wciąż gniew, czuję wciąż stres.
Nie chcę już oglądać się.
Było mi źle, było ci źle,
ale to za nami, bo już nigdy nic. Nikt nie zabroni mi nic. Tyle sobie wymyślili. Nie przejmujmy się już nimi. Wszędzie kłamstwa, których już nie chcę znać. Nikt nie zabroni mi nic. Tyle sobie wymyślili. Nie przejmujmy się już nimi. Wszędzie kłamstwa, których już nie chcę znać. Mam dość. Publiczne związki to nie dla mnie. Każdy pragnie mi tłumaczeń, każdy gada, nie słuchacie. Joke za takiego mnie macie, bo rzadko który z was mnie widzi, jak płaczę.
Patrzą po oknach, czy jestem sam? Usta mu aparat, ja nie mogę spać. Jaki adres mam?
I czy ty jesteś u mnie? Widzę, kiedy się obudzę w komentarzach na YouTubie. Znowu nieznajomy wbija nóż.
Nie ma to naprawdę. Ja naprawdę czuję ból. Ale jesteś tego wart. Ciągle piszą bez empatii, że to przecież cena sławy. I normalizują wszędzie, że jestem prześladowany. Cieszę się, że jesteś obok, stworzyliśmy własne razy.
Chcielibyśmy stracić te czterdzieści dwa gramy.
Bo co?
Czuję wciąż gniew, Czuję wciąż stres.
Co?
Nie chcę już oglądać się.
Było mi źle, było ci źle, ale to za nami, bo już nigdy nikt
Nikt nie zabroni mi nic. Tyle sobie wymyślili. Nie przejmujmy się już nimi. Wszędzie kłamstwa, których już nie chcę znać. Nikt nie zabroni mi nic. Tyle sobie wymyślili.
Nie przejmujmy się już nimi. Wszędzie kłamstwa, których już nie chcę znać. To mój ostatni statement, nie było uczuć do maja. Olewam to, co gadają, to co ja mówię to prawda. Zabolało mnie jak nigdy.
Nie chcę naszą relacją wyrządzać ci krzywdy. Minęło pierwsze pół roku, dziś sobie sram na mój P R. Po prostu chcemy, by spokój, a nie się dłużej ukrywać. Poświęcę wszystko, co mogę, przecież o szczęście mam prawo. Znowu mam uśmiech na mordzie, uczucia nie wymierają. Więc mi nie mów nic, ja nikogo dzisiaj kochać mam. Z kim mam być?
Wtedy kocha cały świat. Widziałem, jak cierpiałaś i co pisali do ciebie. Podziwiam, że jesteś twarda, bo już dawno serce pękło mi.